Prawie rok temu nagrałem dla was film, w którym pokazałem wam, jak wygląda jeden versus jeden na najnowszym snapshocie testowej walki od Mojangu. Mojang właśnie od jakiegoś czasu wypuszcza takie snapshoty. Walka, która jest w tych snapshotach, zostanie dodana do Minecrafta Java Edition oraz do Minecrafta Bedrock Edition i w końcu będzie takie same P V P na obu tych Minecraftach. A dzisiaj pokażę wam właśnie znowu jeden versus jeden na tym, na tym systemie walki, ale tym razem z inną osobą. Ale przed tym pokażę wam jeszcze kilka niuansów dotyczących tutaj właśnie tej walki. Słuchajcie, tak na szybko, w poprzednim filmie z tego, z prezentacji tutaj P V P nie pokazałem wam, jak tak naprawdę działa ta walka w tej wersji, w tej testowej wersji Minecrafta. Chodzi tutaj w tym o to, że jeżeli przytrzymacie lewy przycisk myszy, to wam bije tak w taki sposób, jakby wam biło na maksie, czyli nie, nie musicie już klikać myszki, tak jak ja teraz to robię, tylko wystarczy trzymać lewy przycisk myszy i wam bije jakby z maksymalną prędkością. Żadne makro na sto C P S-ów wam nie będzie biło szybciej niż tutaj przytrzymanie tego lewego przycisku, więc to jest bardzo dobra zmiana, jeżeli chcą już wracać do tego systemu jeden osiem. I z takich innych rzeczy tutaj właśnie takich bardziej kontrowersyjnych to refile i każdy, każdy, każdą rzecz, którą się je, czyli również też poty, one są anulowane i ich jedzenie jest anulowane w momencie, gdy bije cię przeciwnik. Kiedy bije cię przeciwnik, to po prostu nie zjesz tego refila. Nie wiem, czy w ogóle zostanie to jeszcze dodane, bo raz to, teraz to dodawali, potem to usuwali. Aktualnie to jest w najnowszym snapshocie. Ale właśnie zobaczycie na filmie, jak się tutaj wychodziło na to jedzenie refili, bo tutaj właśnie używaliśmy jakiejś wody, wylewaliśmy, żeby przeciwnik nie miał, żeby przeciwnik nie mógł nas uderzyć, coś takiego. Zobaczycie, jak to wyszło. No i to będzie was zmuszało do właśnie robienia takich rzucanych potek i rzucania pod siebie, czyli takiej rozgrywki na poty będzie zmuszało. Więc są też jakieś plusy z tego.
Kurna, co jest? Co ty tak ten? Ej, kurna, śnieżki mi...
Ja pierdzielę, ale ty jesteś dobry bez kitu.